Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie nowego tuna tutaj, jakim jest Ribecca. Najprawdopodobniej następny miesiąc będę researcha na Sylwestra, to będzie Eclipse, czy jak to się tam czytało, ale okej. Bierzemy Ribikę, jakie tu masteria? Nie ma nic. Dobra.
To musimy jeszcze raz
W ten czas szybko zobaczę, czy już są jakieś nowe kody. Bo może już są. Nie. Nadal nie ma.
No to trzeba było potem my mieliśmy ING, no nie, ale chodzi o to, że my nie zrobiliśmy tego ING, ono sobie po prostu było, ale my nic z nim nie robiliśmy. Tak, ale na razie jeszcze nie ma, ale chodzi mi o to, że może jak wybierali programy, to ci od partnerów mówili, że a operator będzie taki i taki program.
Dobra.
A my na przykład, wiecie, tam większość wybranych projektów miała jakichś partnerów, no nie, no większość przecież ma. A my myśmy nie
Ups. No i co ja zrobiłem? To jakie mastery? Dobra. Zwykłe mastery. Tylko trochę dużo trzeba kupić itemków od Dandy jego. Młody nie mamy. Jak pewnie wiecie, wczoraj wleciał odcinek z w ogóle robienia tego update, sprawdzenia, jak ten update wygląda. I najprawdopodobniej teraz nie będzie nic, żadnych odcinków z DANDY'S Worldem, bo najprawdopodobniej będę zrobiła na te dwie postacie.
Podczas halloweenowego update'u na pewno się pojawią z 2 czy 3.
No mieliśmy 38.
A więc... Czy halloweenowego maratonu, a więc szykujcie się, że w halloweenowym maratonu pojawią się jakieś odcinki z DANDY'S Worlda.
No ale hajs na samolot to jest chyba wiadomo, bo DJ Rada gdzieś tam całe
No dobra, mamy dynię.
No przecież nie no nie całej szkoły. Przecież nie kurde, tylko klasy mieliśmy. Ale 38 więc z rok, to myślę, że Rada gdzieś tam 3000. To na spokojnie na jarmarkiem zbieramy z 1200 mniej więcej. Na bibliotece zbieramy, się dogadamy tak, że każdy 8 dych, to jest 250.
I wbijamy 1000 subów. Nie wiem, może mi te suby podleciały.
Dwie stówy sobie jakoś tam przyleją. Dalej
Bo kiedy nagrywam, to jeszcze nie mam 1000 subów. Ale nie, może mi te suby już jakoś mega podleciały, już wbiłem te 1000 subów. A jeśli tak, to bardzo dziękuję, a jeśli nie, to
to na razie
zasubskrybujcie kanał ci, którzy tego nie robią, bo naprawdę mało nam zostało do tysiaka.
Ale nie, wziąłem od niego dwójki, ósemki, w jakimś przedszkolu i
A więc jeśli
mówi, no ale
jesteście dobrymi ludźmi, to daj,
no i w sumie ja mówiłam, że ten pójdę po prostu, bo to na 38 zmianek.
bo będzie
Że każdy
bardzo fajnie i w ogóle możecie mieć bardzo dużo fajnych odcinków dostarczanych prawie codziennie.
w sensie, że do mniejszych, ale on
Bo 20, czyli jak się nie mylę za 8 dni, to zacznie się halloweenowy maraton. I do tego specjalna lista, gdzie będą nad taką playlistą, to będę już pracował. Myślę, że gdzieś przed rozpoczęciem się halloweenowego maratonu 2025, to zrobię taką playlistę, która będzie się nazywała Halloween, gdzie będą wszystkie halloweenowe odcinki. Że wiecie, te z DANDY'S World halloweenowe, te z rok temu, i te, które były w maratonie rok temu i te, które będą w tym maratonie. A więc na pewno dużo fajnych rzeczy będzie.
Tak, ale to nie chcę nie. Dobra, ale
Więc zachęcam do gry. Znaczy jakiej gry? Do zasubskrybowania. A szczególnie w okresie 15-19 października, bo wtedy będzie przed takim halloweenowym maratonem tak grubo i będą już się więcej... Będzie się więcej takich na temat Halloween pojawiać odcinków. I w ogóle na temat halloweenowego maratonu. A jeśli kogoś obchodzi jeszcze świąteczny maraton, to najprawdopodobniej zacznie się 1 grudnia i skończy 25 grudnia, ale na razie więcej wam nie będę zdradzał. Znaczy nie wiem, takie są moje wstępne założenia. Prawdopodobne, że coś zmienię. A więc się nie dziwcie, jak nie będzie zgodne z tym, co teraz powiedziałem. A więc pozdrawiam, walnijcie w suba. No ja co? Nie przedłużam i gramy. Dobra. Dobra, get to elevator. Widzę, że coraz więcej osób ma też Ribika. Groundy. A więc poczekamy trochę sobie. Ajajaj. Dobra. Itemków.
Jesteśmy po przerwie na 5 reklam. Halloweenowa podłoga jak zwykle. Poza odcinkiem do niej kompletnie nie mogłem dotrzeć. Bo trafiały mi się takie teamy. Ja muszę znaleźć tego Sylwestra. Rybika jest, no dobra, rybiki też trinket potrzebuje. Daj mi na chwilę rybikę, no. Ja bo ja jej potrzebuję trinket mieć. No give me rybika. No to kiełbasa śląska. Give me rybika.
Dobra, najprawdopodobniej będę miał tą Ribeckę już za chwilkę. Znaczy trinket nawet mogę odblokować dzisiaj. Bez commonem to jej trinket się szybko odblokuje. Jak to było? Co się tu stanęło? Masz jakiś noktowizor, że ty mnie widzisz? Ej, no nieładnie tak. Jak? A, no tak, bo on ma tyle tych efektów w blackoutach. Ja widzę. I to chyba będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że film wam się podobał i pa.